Uczucie na początku bardzo fajne. Hala Stulecia ma swój urok. Kibice fajnie mnie też przywitali, nie mówię, że nie. Nie było czuć jednak tej atmosfery, co na hali Gryfia. Mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze ze Śląskiem w tym sezonie. W Pucharze na pewno, a w playoffach jeszcze zobaczymy. I odegramy się za ten mecz i będzie na pewno lepiej. Tak. Travis Trice dzisiaj miał, no tak jak powiedziałeś, dzień konia. Gratulacje dla nich. Następnym razem już to się na pewno nie wydarzy. Mimo rąk, mimo dobrej obrony trafiał po prostu przez ręce. Mówię, zagramy z nimi w pucharze. Na pewno będzie inny wynik i też zagra gorszy mecz, zobaczymy, jak to wyjdzie w pucharze. Walczyliśmy do końca, tak jak zwykle, no musimy poprawić na pewno pierwsze połowy, bo rywale w pierwszych połowach zawsze uzyskują jakieś przewagi, czy to, nie wiem, koncentracja. My walczymy zawsze do końca, dlatego doszliśmy ich już tam na 5 punktów nawet. Szkoda, że nie udało się uchwycić ich trochę bliżej, nie złapać ich, może wyjść na prowadzenie, wtedy może mecz by się potoczył inaczej, ale nie ma co gdybać. Mówię, jedziemy, będziemy jechać na puchar, odwdzięczymy się na pewno i trzymajcie za nas kciuki, zapraszamy na mecz z Anwilem do hali Gryfia.